Witam na kanale Kwasogranie. Ostatnio przegraliśmy bardzo wysoko z drużyną Fenerbahce z Turcji. Mecz teraz ze Stalą nas czeka. Tutaj dru- drużyna, mam nadzieję, że uda nam się, uda nam się, żeby odpoczęła Żukowski. Musimy tutaj mieć jakiegoś na prawą stronę też zawodnika, który będzie w stanie zmieniać się, no bo widzicie, że tutaj jest problematycznie. I teraz Teraz zastanawiam się Odegaard i chyba za, zagra Trąbka w środku. Spróbujemy motywu z Trąbką. Fornalczyk tutaj widziałbym Drachala znowu. Hinokio, Jamineza bym dał. Niech Terpowski zostanie, a Jaminez niech zagra w meczu z... Nie, Terpowski może nie. Tutaj niech zagra e, Siemaszko. Siemaszko, Broch, Wójcinowicz, Żyro, Behrens. Tutaj, jak widzicie, potrzebujemy prawego zawodnika, bo Żukowski coś słabiutko się regeneruje. Exposito, ławka. I tutaj od Tualiego może będziemy mieć na ławce, więc Cebula niech zagra z Akollo. Cebula, Akollo, Piasecki jak coś. No, mamy naprawdę wyborną drużynę i zamiast Struskiego na środku, no właśnie, kto? Hinokio, nie, Wanku, Krupa. Jak trzeba będzie, bo jest Welsh, który wejdzie, jest Broch, więc Krupa. Patrzymy jeszcze na ten skład, jest ok, Żukowski, Abate, Drachal, no i gramy z Stalą. Niedawno wykupiliśmy trąbkę z tego klubu, niech się pokaże, niech e, zobaczymy short Guali. No i to jest ten Diabanga Habenga. Tutaj ten zawodnik zawsze, zawsze problematycznie, mm, problematyczne są z nim spotkania. Potrafi uderzyć z daleka, potrafi zaskoczyć. Stal Mielec rozpoczyna debiut Cebuli, debiut Trąbki. Zobaczymy, jak sobie poradzą w składzie, w składzie Stali. Trąbka już przejmuje futbolówkę na środku do Drachala. Drachal. Jest Akollo. Akollo, uderzenie z dystansu. Kochalski broni pierwszy strzał. Akollo broni Kochalski. Dalekie wybicie. No i tutaj Wójcinowicz próbował tą piłkę odebrać. Nie udaje się ten wyskok. Trąbka, od razu doskok. Odegaard. Trąbka.
On zna tych zawodników, zna tą drużynę. Teraz Fabęga, Becherans i Żukowski przy piłce. Piłka do Siemaszko. Siemaszko dostał kolejną szansę w składzie. Drachal. Piłka do Trąbki. Jest Cebula. Pierwszy kontakt chyba jego z piłką. Abate. Też po tym słabym meczu Banku. No i Cywicz, który ma grać w składzie Ligi Mistrzów, no to tutaj w składzie na Ligę Mistrzów musimy, musimy tutaj wprowadzić Abate do składu. Odegaard, Odegaard, mocny strzał Odegara, broni Kochalski, drugi strzał w czternastej minucie, sporo remisów tej drugiej drużyny, musimy w końcu zacząć wygrywać, no bo tutaj dużo punktów tracimy. Cebula próbuje, ale zablokowany jego strzał. Wraca Wójcinowicz za Fabingą, Żyro za Gettingerem, Gettinger, Żukowski, powrót Żyry, próbuje to podanie przeciąć, bo na pewno będzie dośrodkowanie, przecina, ale Diaba Fabinga, oj, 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 myślałem, że był faulowany. I teraz wyjście drużyny, drużyny Puszczy Niepołomice. Przechwytuje Cebula piłkę. Próbował Trąbka do Żukowskiego. To było pierwsze podanie Trąbki, które mu się nie udało w tym spotkaniu. Będziemy na pewno mu te podania liczyć, będziemy sprawdzać. Odegaard świetnie przejmuje piłkę Odegaard i atakujemy. Atakujemy drużynę. Znowu piłka do Faben- Diabego Fabengi i tutaj na szczęście udaje się tą, udaje się tą akcję zatrzymać. Cebula, Abate. Abate, Drachal, do środka, niepotrzebna strata. Abate musi wracać ze stępieniem, dwudziesta ósma minuta. Na razie bardzo wyrównane spotkanie. E, bardzo wyrównane spotkanie. Tutaj musimy mieć na uwadze to, że grają z mistrzem Polski, więc powinni czuć jakiś respekt, a tutaj nie widać tego po grze Stali Mielec. Siemaszko, Akolo będzie strzelał. Jest w końcu bramka. trzydziesta druga minuta. Prowadzimy w końcu ze Stalą Mielec. Akolo zdobywa gola kolejnego dla drużyny Żubrów. Ale jak widzicie, ta gra nie jest poukładana jeszcze w, tej drugiej, w tym drugim zespole. Jest dużo chaotyczności, ale nie wygląda najgorzej. Nie wygląda najgorzej. Teraz Trąbka. Tutaj Odegaard e, znowu bardzo dobre spotkanie rozgrywa. Cebula. Cebula zobaczył wybiegającego Siemaszkę, jest Akollo, strzał, aj byłaby bramka na dwa zero. Fajnie Siemaszko dograł tą piłkę, zobaczył napastnika Puszczy w polu karnym. No i tutaj była szansa na zdobycie bramki teraz. Dobrze, piłkarze Puszczy, Abate do Drachala, ale kończy się to przejęciem przez jednego z zawodników Stali. Jest Trąbka. Nie, to Odegaard. Odegaard przejmuje tą piłkę do Cebuli. Cebula, Akolo, Trąbka i czy zdobędzie bramkę w debiucie? Oczywiście. Bramka na dwa do zera. Trąbka zdobywa gola. czterdziesta pierwsza minuta to będzie udany transfer Franka Kole. Wiele miesięcy obserwowany. W końcu zdecydowano się, gdy Kowalenko odmówił, zdecydowano się, gdy klub odmówił sprzedaży Kowalenko, zdecydowało się, się na sięgnięcie po tego zawodnika i tutaj zobaczmy, no, podanie w tempo od Cebuli, e, współpraca dwóch nowych zawodników na razie in plus. Zobaczymy, jak Cebula się będzie spisał, czekamy na jego premierową bramkę, czekamy na jego kolejne mecze, bo może to nie będą stracone pieniądze. Za darmo, więc na pewno nie będą, ale wydaje mi się, że troszkę lepiej niż Piasecki się spisuje w tych pierwszych minutach. Teraz Cebula do Siemaszko, Siemaszko, Akolo, Akolo, jeszcze tutaj piłka na drugą stronę i Trąbka próbował drugi raz pokonać bramkarza e, Kochalskiego. Piłka do Żyro, Żyro, znalazła piłka drogę do bramki. No, dlaczego nikt nie atakuje shorta? Nie wiadomo. To jest zawodnik, który zastępuje właśnie Trąbkę na, na tej pozycji rozgrywającego. Ale czy robi to dobrze? Tak sobie, tak sobie. A, a Loko świetnie, Akollo świetny mecz. Statystyki wyglądają na korzyść Puszczy. Tak powinniśmy grać z Fenerbahce. Musimy wystawić rezerwowy skład. Może to by coś przyniosło efekt, ale yy, na pewno będzie zmiana. Junior zagra zamiast Rypowskiego. Może te skrzydła trzeba ożywić. Odegaard, Akollo, Muner, Akollo. Teraz to on ma piłkę, Cebula, no i próbował. Kochalski niestety lepszy. Akollo, Abate. Ajajaj, faulowany Abate, nie, mocne wejście zawodnika, jest Drachal, wrzutka, Akollo, Trąbka, podanie w stronę, stronę zawodników Puszczy, ale niestety piłkarze w białych koszulkach utrzymują się cały czas przy piłce. Teraz Stępień, Drachal wraca.
Teraz chwila dobrej gry Stali Mielec. Już długo utrzymują się przy piłce. Twabinga, Bahrens i tutaj i tutaj będą pierwsze zmiany. Zejdzie, zejdzie, no właśnie, zejdzie Piasecki, Piasecki wejdzie, zejdzie Cebula, Jał Jeboła za Drachala, a może nie, może utrzymajmy Jebołę na razie w boisku. Zastanawiam się, Welsh, Trąbka, może tak być, niech Welsh wejdzie za Trąbkę. Dobry mecz Trąbki, puśćmy go w sześćdziesiątej minucie, to zróbmy zmianę. I niech teraz Piasecki zawalczy. Zawalczy, jest dwa zero, jest dobry wynik. Wiadomo, że to jeszcze tutaj może się wiele zdarzyć i możemy stracić dwie bramki, ale na ten moment robimy dobrą minę do złej gry. Teraz wrzutka w pole karne, tutaj Bachras broni, no i na szczęście, na szczęście Żukowski w rok, Żukowski podmęczony, ale zostaje na boisku. Musimy poszukać jeszcze prawego obrońcy przed końcem okienka, bo widzicie, że te, jeżeli awansujemy, jeżeli awansujemy do pucharów, no bo tutaj widać, że Żukowski nie regeneruje się tak szybko i potrzebuje jednak zmiany. Teraz błąd Żyry przy wyprowadzeniu, za daleko wypuścił sobie tą piłkę, zbyt nonszalancko zagrał, no i niestety teraz ma, jest szansa Stali Mielec przed e, szansą. Tak jest, sześćdziesiąta ósma minuta. E, niestety Stal Mielec pakuje nam bramkę, no i musimy teraz zabrać się do gry w końcu. Rachbicz strzela bramkę, Maszko, oaza spokoju, to jest piłkarz, który, który ma sporo meczów w Ekstraklasie na swoim koncie. Obyśmy nie dostali drugiej bramki. Musimy tutaj uważać na te ataki Rachbicza. Rachbicz do środka, do Diaba Fampengi. Nie, tak jest, zagrana do Diaby piłka, na szczęście, na szczęście Żyro udaje się, udaje się tą piłkę okiełznać, ale sześćdziesiąta szósta minuta, Stal Mielec ponownie atakuje, ponownie atakuje. Uff, dużo przypadku teraz, ale udało się okiełznać ten strzał. Wójcinowicz, ruszamy z atakiem, Wójcinowicz, jest Drachal, piłka do Piaseckiego, Piasecki, a Lokko, a Kollo, Siemaszko i mamy bramkę na trzy do jednego. Pełen spokój przy wykonaniu tego strzału. Siemaszko, no to jest zawodnik, który jest zadaniowcem, wchodzi, robi swoje. Siemaszko naprawdę rozgrywa dobre zawody. No i nie wiem, czy to nie będzie piłkarz, który będzie grywał w pierwszym składzie, bo naprawdę zawsze daje dobrą zmianę. Drachal, świetna piłka.
Mamy teraz urodzaj, bo jest Szmyt, jest, jest Junior, jest Terwipowski, mamy Siemaszko, więc jest urodzaj na tej prawej stronie. No ale gdybyśmy grali w pucharach, to jakby najbardziej prawdopodobne, że no potrzebujemy po prostu utrzymać to. Piasecki, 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 no właśnie, do kogo? To jest cały Piasecki, to jest cały Piasecki, sporo podań psuje. Jest osiemdziesiąta szósta minuta, Diaby, Rachbicz, znowu Abate, znowu do środka piłka, będzie dośrodkowanie wprost pod nogi e, piłkarza Stali Mielec. Daleko wybita piłka, Welsh, Drachal i lecimy w drugą stronę. Podanie do Piaseckiego, Akol, piłka do Siemaszko, Siemaszko, ma sporo miejsca Siemaszko, ma sporo miejsca Siemaszko, będzie wrzucał tutaj Drachal, uderzenie Drachala, jest bramka. W końcu Drachal przełamuje się, świetnie wykończył tą akcję. Co tu dużo mówić, piłkarz, który ma problemy, ma problemy, bo wydaje mi się, że nie gra na sto procent swoich umiejętności, został ściągnięty do Puszczy Niepołomice. Myślałem, że Fornalczyk pójdzie na prawą stronę, a Drachal to będzie ten zawodnik, który ciągnie to skrzydło, ale nie, da, nie, nie daje takiej jakości Drachal, no i w końcu zdobywa bramkę, w końcu coś idzie do przodu, dostaje szansę przez cały mecz, udaje się strzelić cztery bramki Stali Mielec, jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Statystyki na korzyść Puszczy Niepołomice, aczkolwiek mieliśmy, mieliśmy problemy. Wydaje mi się tak, Siemaszko, Cebula, Trąbka. Dobre spotkanie, czekamy na mecz z oferty prowadzenia kadry. Nie, odrzucamy na razie, kadra nas nie interesuje, jesteśmy z... Dobre, dobre spotkanie, jesteśmy sfokusowani na mecz z na mecz z z e, Fenerbahce. I teraz tak, na pewno będą zmiany w drużynie. Zejdzie Żukowski, zejdzie Żukowski, wejdzie Pyrka, Fornalczyk na prawą stronę. E, Tutaj Junior zagra zamiast Terwipowskiego, Terwipowski zagra drugie skrzypce. Pinokio, Lebin, Odegaard wydaje mi się, że zagra na rezerwie tutaj. Lebin na lewej stronie, Wójcinowicz, Verdonk, Amofa, Verdonk. A mamy na prawej przecież Bartosza. Co ja mówię, że potrzebujemy transferu? Przecież jest Bartosz. I na lewej stronie zagra Cywicz, Labrowicz, przecież jest Bartosz, może grać. No właśnie, to nie potrzebujemy. Akollo tutaj jest e, oczywiście, no właśnie.
Oczywiście Otuali zagra tym razem i zagra Exposito. Zagra Exposito. Mm, zagra Exposito, tylko szukamy, szukamy go wzrokiem. Jest Exposito. Na ławce rezerwowych zasiądzie Wdowiak, Ruski, Zabrocha. Lewa, prawa strona jest. Może Terlipowski. Zobaczymy. Terlipowski, Terlipowski za, no właśnie, za Welsza. Terlipowski za Welsza, nie, Ode, za Odegara. Dobra, tak zrobimy. Wdowiak, Piechota, Labrowicz. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Przejdziemy wtedy ostatni dzień okienka transferowego i przejdziemy wtedy mecz z Fenerbahce. Trzymajcie się, cześć.